Cześć moje drogie i moi drodzy, witam Was w recenzji książki Osiągnij UPTIME, książki Laury Mae Martin, ekspertki do spraw produktywności w Google, z podtytułem Jak zamienić chaos w kalendarzu na porządek i produktywność. Jest to tegoroczna perełka od wydawnictwa MT Biznes, za co bardzo dziękuję pani Oli, która mi tą książkę wysłała. Jednakże z przykrością muszę powiedzieć, że właśnie musiałem wyszukiwać znowu cytaty 4, które mam przygotowane, o pozostałe 20 tutaj, jak widzicie, na tych różnych karteczkach sobie schowałem, żeby was nie przeciążyć cytatami. No i niestety 8 minut recenzji się nie zapisało. W związku z tym nagram ją pewnie jutro, także do zobaczenia jutro i no i to na razie wszystko. Zapraszam na intro. Okej, więc tak jak mówiłem wam wczoraj, kontynuuję z recenzją książki Laury Mae Martin, ekspertki do spraw produktywności w Google, Osiągnij UPTIME, którą dostałem od wydawnictwa MT Biznes. Z tyłu mamy zdjęcie naszej atrakcyjnej i bardzo profesjonalnej pani ekspertki, która oprócz tego, że właśnie pracuje w Google, to posiada trójkę dzieci i przeszkoliła już dziesiątki pracowników w firmie na różnym poziomie. Cała książka oczywiście jest w kolorach Google'a, jak możecie tu zobaczyć, albo tutaj na tych cytatach różnych osób, które polecają tą książkę. Książka ma również bardzo fajne obrazki w środku, idealną wielkość czcionki, że nie jest za duża ani za mała. Standardowo recenzja będzie składała się z trzech części. W pierwszej opowiadam wam bez spoilerów o tejże książce, w drugiej mam dla was chyba 4 cytaty, bo musiałem pozostałe masy cytatów wywalać, żeby segment z cytatami nie stał się za długi, także miejcie świadomość, że ta książka ma masę, masę fajnych cytatów. W kolejnej części mam za to dla was recenzję i moją opinię w skali, moją recenzję i ocenę w skali do 5 do 10, więc zaczynajmy.
Na początku myślę, że warto stwierdzić, że sama książka ma bardzo, bardzo klarowną strukturę. Widać tutaj duże, duże przemyślenie tej struktury. No i na samym wstępie warto powiedzieć, że książka jest świeżutka, co jest oczywiście dużym plusem, bo została napisana w Stanach w 24 roku, a wydana u nas w 25, więc nie są to jakieś stare, odklejone od na przykład AI i innych nowych rzeczy rady. No i struktura książki. Część pierwsza, co robić. Część druga, kiedy to robić. Część trzecia, gdzie to robić. Część czwarta, jak to robić dobrze. I część piąta, jak dobrze żyć, pracując efektywnie. Także no, autorka bardzo sensownie tutaj wszystko tworzy. W bardzo fajnych momentach pokazuje nam rozmaite ryciny i inne wykresy, co pozwala nam o wiele lepiej wszystko zrozumieć. No i o ile właśnie nie byłem przekonany na początku, czy jest to dla mnie książka, no bo ja jednak nie jestem ani właścicielem firmy de facto, ani nie jestem menadżerem wysokiego szczebla, tylko jestem po prostu pracownikiem szeregowym, takim tam programistą. No to się okazało tak po 20%, że ta książka to prawdziwa tegoroczna perełka i jestem pod gigantycznym wrażeniem, że również dla mnie było co z tego wyciągnąć i całkiem, całkiem Wam gorąco polecam. Jest to nie tylko książka porządkująca Wasz czas w pracy, ale również samo życie. Także jest to super, jest bardzo bezpośrednio pisana, autorka tak po amerykańsku podchodzi do nas, więc to również jest na plus. No i myślę, że nie ma co dłużej przedłużać i trzeba będzie zacząć Wam zarzucać cytaty, żebyście mogli zobaczyć, z czym to się je i czy Wam coś takiego podejdzie. No to pierwszy cytat. Teraz, gdy już ustaliłeś swoje priorytety i zarezerwowałeś czas w swoim harmonogramie, mówiąc nie zadaniom, które nie są z nim zgodne, potrzebujesz jakiegoś sposobu na śledzenie rozwoju twoich zleceń i decydowanie, jak rozmieścić je w kalendarzu. W tym momencie najlepszym rozwiązaniem są listy. Tworzenie list to czwarty element cyklu produktywności – konsolidacja. Bierzesz wszystkie posiadane pętle i grupujesz je, aby mieć do nich dostęp we właściwym miejscu i czasie, aby je zamknąć. Tworzenie list wiąże się z wysokim poziomem produktywności. Badania przeprowadzone przez Gail Matthew z Dominican University of California wykazały, że zapisywanie swoich celów zwiększa prawdopodobieństwo ich osiągnięcia o 42%.
No i zaiste pozostaje mi się z tym tylko zgodzić, ponieważ pamiętam jeszcze swoje życie przed tworzeniem to-do list i po tworzeniu tych list i faktycznie jest duża różnica. Kolejny cytat. Jednym z moich klientów praktyki coachingowej był dyrektor do spraw reklamy z zachodniego wybrzeża USA. Jego firma miała siedzibę w Nowym Jorku, ale oddział znajdował się w Kalifornii. Kiedyś zapytałem go, kiedy ma najwięcej sił i energii. Odpowiedział: rano, ja zdecydowanie jestem rannym ptaszkiem. Drążyłam dalej. Świetnie, a więc zapewne część swojej najważniejszej strategicznej pracy wykonujesz właśnie rano. Odrzekł: nie, przez cały dzień biorę udział w telekonferencjach z moim zespołem na wschodnim wybrzeżu, stąd większość swojej pracy zajmuję się po południu, kiedy nie mam już energii. Łatwo zrozumieć, dlaczego ten człowiek nie miał poczucia, że jest w pełni produktywny i zawsze daje z siebie to, co najlepsze. Także warto mieć na uwadze, czy ktoś jest bardziej nocnym markiem, czy rannym ptaszkiem. Kolejny cytat, bardzo fajna, cały segment jeden segment jest o porządkowaniu poczty, mniej ciekawy, ale drugi segment o spotkaniach. Cały segment, wiele takich jakby podrozdziałów w ramach tego, no i ten rozdział dla mnie interesujący, inspirujący. Czy spotkanie jest zorganizowane na najwyższym poziomie? Jeśli już ustaliłeś, że spotkanie powinno się odbyć, musisz zadbać o to, aby było na najwyższym poziomie i spełniało trzy następujące warunki. Cel. Musisz wiedzieć, po co odbywa się to spotkanie i jaki jest jego rodzaj. Plan. Z wyprzedzeniem ustal agendę spotkania i roześlij ją do wszystkich uczestników, by mogli się odpowiednio przygotować i zastanowić się, czy w ogóle są tam potrzebni. Rezultat. Zdefiniuj sukces spotkania, a następnie przeprowadź odpowiednie działania następcze, rozsyłając notatki i jasne zadania do wykonania. Kolejny cytacik. Rutyny. Kiedy? Wtedy. Jeśli miałabym wskazać jedną rzecz, której nauczyłam się w trakcie prowadzenia warsztatów z produktywności, coachingu, kariery kadry kierowniczej, bycia rodzicem, to byłby to fakt, że ludzie uwielbiają rutyny. Niezależnie od tego, czy jest to doroczna tradycja świąteczna, comiesięczny wieczór filmowy, cotygodniowy ulubiony posiłek, czy po prostu rytuał przed snem. Rutyny nadają naszemu życiu pewien rytm, ale można to wykorzystać. Badania przeprowadzone na Duke University w 2006 roku wykazały, że około 45% naszych codziennych zachowań to nawyki. Chociaż obecnie widocznie jest silny trend na kształtowanie lub przełamywanie nawyków, chciałbym jednak skupić się na tworzeniu rutyny, naturalnych kolejnych kroków. Nawyki wymagają motywacji, podczas gdy rutyna powstaje w sposób naturalny i jest zgodna z naszymi intencjami.
Jak wspomniałem w rozdziale trzecim, rozpoczęcie tygodnia od stwierdzenia, że każdego wieczoru muszę ugotować obiad, jest trochę przytłaczające. Brzmi to jak nieprzyjemna perspektywa prowadząca do konkluzji, że chyba nie wiesz, od czego zacząć. Jeśli jednak zaczniesz wymyślać tematy obiadowe, takie jak bezmięsny poniedziałek, makaronowy wtorek, zupowa środa, czwartek testowanie nowego przepisu i piątek jedzenie na wynos, to nagle to zadanie dotyczące przygotowania posiłków wydaje się mniej zniechęcające. I tak dalej, i tak dalej. No i jeśli chodzi, jaka jest moja ocena tejże książki, no to muszę wam powiedzieć, że tak jak wspominałem, czy to w szorcie, czy gdzieś tu mogło się to przebijać w tej recenzji, moim zdaniem jest to prawdziwa perełka, definitywnie najlepszy poradnik, jaki czytałem w tym roku, także pani Ola z wydawnictwa MT Biznes mnie niewątpliwie pozytywnie zaskoczyła. Jestem po prostu zachwycony tą pozycją i uważam, że był to z pewnością zupełnie niestracony czas, tylko Areborus wszystko. Był to czas bardzo produktywny i bardzo się cieszę, że mogłem sięgnąć po tą książkę. Polecam wam ją wszystkim, zarówno osobom, które nie pracują, tylko na przykład zajmują się domem, czy też są szeregowymi pracownikami, a jeśli już jesteście na wyższym stanowisku, czy to jako menadżerowie średniego szczebla, czy to wyżej jako właściciele firm, to ta książka jest zupełnie w 100% dla was. Także ode mnie leci solidne 10 na 10. Bardzo duża rekomendacja. Wlatuje to do mojej playlisty książek z 10 na 10. Jeżeli szukacie najlepszych książek, które jak dotąd zrecenzowałem, to właśnie tam je spotkacie. I tam spotkacie też tą pozycję Osiągnij swój uptime. Nawet z tyłu jest wszystko dalej w kolorze Google'a, więc bardzo ładnie wydana pozycja. Sięgnijcie, naprawdę warto. No i to już wszystko. Dzięki. Cześć. I to już wszystko, moje drogie i moi drodzy. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, udostępniania i komentowania. Tym razem, ponieważ jest to recenzja sponsorowana, nie opowiem Wam, o co chodzi w mojej współpracy z Marfish Studiem Marka Malmana, ale jeśli będziecie chcieli się tego dowiedzieć, no to możecie jeszcze chwilę poczekać i wtedy oczywiście dostaniecie informację. O, znaczy nie, nie możecie chwili poczekać, przepraszam, tylko po prostu możecie wejść na inny filmik albo pójść na jakiś filmik w przyszłości niesponsorowany. A Was zapraszam już w przyszłym tygodniu na kolejne filmy sponsorowane. Dzięki, cześć.